Hejka, witam Was wszystkich. Dziś odcinek o pokrzywie. Pokrzywę każdy zna. Uznawana jako chwast kująca, ale w naszych ogrodowych warunkach złote, złota roślina. Słuchajcie, idealna jako oprysk na mszyce, przędziorki i choroby, na przykład mączniak, szara pleśń. Super sprawa, świetnie sobie daje radę. Jeżeli chodzi o to, jak przygotować taki roztwór do oprysków, podam Wam w opisie. A dzisiaj co? Dzisiaj robimy gnojówkę z pokrzywy. Tak, tak, gnojóweczkę. Do tego celu właśnie tutaj wyhodowałam sobie pokrzywę. Pokrzywę należy zbierać, zanim ona zacznie kwitnąć. Ogólnie rzecz biorąc, ja to robię w rękawicy, no ona mnie nie kuje, absolutnie w żaden sposób. Po prostu sobie ją zrywam. Zaczynam od tych największych gałęzi, ale to nie ma znaczenia. Ważne, żeby nie, nie kwitła. Ona odbija, więc ja to robię, że wrzucam tego bardzo, bardzo dużo. Ogólnie proporcja jest jeden do dziesięciu. dziesięć to woda. Mam taką wielką beczkę, zaraz Wam pokażę. Czy odmierzam jakoś specjalnie? Nie, robię to na oko. Jeżeli stwierdzicie, że jest za mocna, to po prostu ją troszeczkę rozcieńczyć wodą, na przykład już w mm, konewce. Zaraz Wam pokażę moją beczkę. To jest moja beczka. Nie wiem, ile może mieć litrów, nie pytajcie się mnie, nie mam pojęcia. No ale myślę, że to, co nazbierałam. Sorka, jeszcze troszkę. Okej. Okay. Myślę, że jak na początek będzie, yy, będzie w sam raz. Dobra. Następnie wrzucamy to do peczułki z wodą. W mojej beczce jest deszczóweczka. Spływa mi z dachu. No może trochę tej wody mi tu wyleci, ale nie szkoda. Wrzucamy to, odstawiamy na jakieś dwa trzy tygodnie. Ogólnie powinno się bez ziemi, ale ja robię z ziemią i też wychodzi. <laughs> W ciepłe miejsce, nasłonecznione. Tu może nie jest jakieś mega słońce, ale sprawdziłam, że u mnie to też, też daje radę. I teraz słuchajcie. Śmierdzi.
Jak się fermentuje, to śmierdzi. Dlatego nie stawiajcie tego gdzieś, gdzie, nie wiem, przy czym siedzicie przy, w tym miejscu, no bo no średnio przyjemne są to zapachy. No jak sama nazwa wskazuje, gnojówka, to nic przyjemnego. Powstanie taka pianka, jak na kawusi, jak na latte. Ale to normalne. Eee, ta piana zniknie. Po prostu to ona się tworzy w procesie fermentacji i, i tak ma być. Normalna sprawa. Eee, kiedy to stosujemy? Stosujemy to w momencie, kiedy piana już zaniknie. Wtedy wiadomo, że ta gnojówka już jest e, gotowa do podlewania. E, możemy... E, znaczy tak, ja ją troszeczkę rozcieńczam. Nalewam pół, chyba mam pięć, nie, chyba mam dziesiątki konewki. Pół konewki wody, pół e, konewki gnojówki. E, tak to rozcieńczam. E, przy okazji Wam pokażę jeszcze swoje te pomidorki, żeby Was nie zanudzić tym samym widokiem. Mm, bo łatwo można popalić rośliny, więc lepiej e, częściej, bardziej rozcieńczone e, niż rzadko, a, a popalić macie sobie pomidory czy, czy inne rośliny, bo e, możemy tym zasilać zarówno warzywa, głównie pomidory, ogórki, kapustne, aczkolwiek rośliny ozdobne, nawet drzewa owocowe też można. Wiem, że niektórzy stosują na trawnik, wtedy podobno jest bardziej zielony. Nie stosowałam, więc tego Wam nie potwierdzę, nie zaprzeczę. Natomiast na pomidory stosuję już od wielu, wielu lat, <laughs> można tak powiedzieć, no. Od wielu lat i e, sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. No oprócz tego, no to cóż, no pokrzywa ma też składniki kosmetyczne, tak? Wykorzystuje się w medycynie, e, działa przeciwzapalnie i przeciwgrzybiczo, tak więc jako suplement diety przecież są herbaty z pokrzywy. Warto sobie poczytać, jeżeli ktoś by chciał się wgłębić w temat. E, no i tyle. Tak więc słuchajcie, teraz jest najlepszy moment, zbieramy pokrzywę, robimy gnojóweczkę. Jak moja się już zrobi, to Wam pokażę. A teraz kończę. Miłego dnia. Do zobaczenia. Usłyszenia.